Cześć, z tej strony Marvexo, a dzisiaj Was zapraszam na mój film The Sims 4. Zasubskrybujcie kanał, pamiętajcie, dajcie łapkę w górę i dzwonek, żeby nasz kanał się rozrastał. No i mój cel to 20 subskrypcji, więc jakbyście mogli, byłbym wdzięczny. I co? Myślę sobie rano do gry i dam Wam jeden kod na 50 tysięcy, ale musicie dać co? Dać powiedzmy 5 łapek, 4 łapki w górę, żebym to dam wam kod. A co? Ja już piszę ten kod. No halo, jestem przecież. No i co? Bierzemy się, żeby tutaj kupić mieszkanie, na przykład takie tutaj. Pojedziemy tak. Dobra, no pamiętajcie, zasubskrybujcie, bo to bardzo ważne. No i na razie ściszę troszkę. Boże, opcje gry. Dobra. Co? Halo. Dobra. Budujemy sobie dom. I weźmiemy sobie ścianę. O. Dobra, i zrobimy sobie w sumie ogród. Ogród będzie z tej strony. Tu będą drzwi, to zróbmy takie. Albo w sumie zbóżmy tą jedną. Dobra. I budujemy na przykład gdzieś takie.
O. I jakby ktoś grał w Simsy. I teraz słuchajcie. I zrobi wam się coś takiego i tu postawiliście ścianę. Nie martwcie się, bo to jest po prostu, żebyście lepiej widzieli. Ja też to nie ogarniałem, a no. I robimy pokoje. <laughs> W ogóle on tu leży, widać. No i dobra, robimy sobie pokój, na przykład takie wymiary. Albo większy. Aha, co to? Coś się tu zadziało. A. Podłoga. O, dobra. Na przykład weźmy sobie taka czarna jest ładna, ale my sobie weźmy, ile on kosztuje, droższe jest. Weźmy. Stać nas, ale ja wolę. Dobra, zróbmy. Pyk. Dobra. I na przykład zróbmy, weźmy sobie taką, o, taką. Dziękuję. Bo już mam mało pieniążków, trzeba będzie coś. Właśnie, ja tutaj daję rzeczy, a... <laughs> Dobra, nie można tak wydawać, bo to jest zbyt... O. Ho, ho, 300 już poszło. Dobra, a tutaj jeszcze. A, to teraz... Pyk. Robimy tutaj jakby teraz. Jakieś tanie. Za 50, tylko na przykład za 30. A, tu są za 10 same.
Skoro więcej pieniędzy, kupimy sobie lepsze domy, obskurne drzwi. Nie chcę obskurnych. Kupimy sobie na przykład, dajmy sobie, a takie niech będą. No. No dobra. A, dobra. No to zrobimy i teraz tak. Dobra. Dobra. Teraz zróbmy na przykład, powiedzmy sobie, o, gdzie bardzo wygoda. Kibelek. Sobie wannę 500. A dobra, to może prysznic weźmiemy. Może prysznic będzie tańszy. 700, to jakieś 375. Dobra, weźmy za... O, dajmy sobie jeden taki prysznic, na przykład tutaj. Weźmy sobie na pewno, to będzie, co to jest, kuweta. O, kuwetę też sobie, nie! Kuweta nie, bo ja psa będę miał. Umywalki, dobra. 145, jakieś danie weźmiemy. Dobra, 145 pójdzie. Albo nie, 120, Patrycjusz, dlaczego? Dziękuję. Kibel. Kibelek tak zwany. 400, to są drogie te kibelki, co to jest? 400 tak jest najtańszy? Naprawdę? Tron świata. Wymiarowa, można to obracać? A? Nie można. No halo. A, można tak. Dobra.
Bo będzie dron, jak będziemy, widzowie, pamiętajcie, jak będziemy mieli więcej pieniędzy. To. Dobra, jakieś lustra, stóweczka. Marynarki, piękne. Weźmy sobie takie. Dobra. A, jeszcze dom. Podłoga i teraz co tu do garażu by się przydała? Jakaś na przykład taka. No a to co to jest? A to nie jest pokój? Dobra. No to dobra, nie da się. To teraz zróbmy sobie drugie piętro zaraz. Już nie wiem, o. W ogóle jutro, widzowie, będzie druga część budowania domu. Na razie sobie dach jeszcze zbudujemy i drugie piętro. I schody. Widzowie, o, drzewo. Aha, co? Co? Tak mało? Dobra, kupmy jakieś fajne. Na przykład tu będzie nasz ogród, a właśnie jeszcze kupmy w ogóle, o, płotki. Jakieś takie fajne, ile? 25. 25, jakieś tanie, 18. Co to jest? Jesteśmy ostrzegawcze, nie? 25, iluzja ogrodzenia, 25. No ja bym sobie kupił na przykład takie coś. Jeszcze kolor sobie zmienimy. Na przykład na niebieski. O. A, nie możemy. To teraz weźmy sobie młotek. Weźmy sobie tutaj, zróbmy jakiś. I pyk. O, i teraz będzie można brać chyba. Nie. To? Teraz będzie można dać? Nie, nie można. No ale już dobra. Tu można? Na upartego? Nie, no nie da się. Dobra. A tu się da? Nie da się. I teraz weźmy sobie płotki. O, to sobie weźmy w ogóle. I tu zrobimy, już wam mówię, przy domu. Zrobimy sobie, gdzie to było? To jest stara skroja pod kątem, a to jest po prostu.
Tak, dotąd zróbmy. Dobra, 540. Trochę jeszcze zarobimy. Dobra, i tutaj. Zaoszczędźmy. Dobra, ja mam pytanie, jak ten płotek zrobić. A teraz widzowie. Jeżeli wy wiecie, napiszcie, jak płot tu postawić, bo ja nie wiem. Też jestem dość nowy. No nie można po prostu podłogi dać tutaj? No nie da się. Widzowie, na razie mamy kibelek, a w ogóle jeszcze nie, drzwi. Białe drzwi. 90, 95, 100, 105. To są za jakieś drogie. No to weźmy sobie takie. Co tam będziemy się coś tam mówić? Nie! Biały, no dziękuję. Dzięki. Tu, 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 tu. No i zrobimy dalej w kolejnym odcinku. Zapraszam Was na inny odcinek już za niedługo z gry, a wam nie powiem. No i co? Napiszcie w komentarzu może, jak wiecie postawić płotek, to jest ważne. Bo za bardzo ja nie wiem. No i dobra, na razie mamy taką podstawę. Zrobimy to jutro albo pojutrze. Nie, czekajcie. No, może pojutrze. Czekajcie, dzisiaj jest czwartek, piątek. No to nie, jutro zrobimy drugą część. Ja się jeszcze trochę, wiecie, ja się z wami będę żegnać. No i co? Widzimy się już kiedy? Jutro. No i co? Pamiętajcie, subskrybujcie kanał mój, żeby żaden film was nie ominął. No i co? Dobra, ja już kończę. Siema, był z wami Marvexo. Cześć.